Cześć! Witajcie w moim świecie, świecie ciekawostek numizmatycznych, gdzie metal opowiada historię, a każda rysa i wgłębienie może być ciekawostką. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni nie po prostu kawałek metalu, ale zamrożony w czasie moment, tuż przed wybuchem burzy, która zmieniła losy całego świata. Dziś zabieram Was w podróż do roku 1909, do Imperium Rosyjskiego, które lśni bogactwem, ale pod powierzchnią już kipi od nadchodzącej rewolucji. Bohaterem naszego dzisiejszego odcinka jest mała, srebrna moneta 10 kopiejek z czasów ostatniego cara, Mikołaja II. Ale uwaga, egzemplarz, o którym opowiem, to nie błyszczący okaz z muzeum. To weteran. To moneta, która nosi na sobie głębokie blizny historii, dosłownie i w przenośni. Zobaczycie, że nawet tak zniszczona moneta potrafi opowiedzieć historię bardziej fascynującą niż idealny numizmat. Czy jesteście gotowi odkryć, co kryje się pod tą zniszczoną powierzchnią? Zaczynajmy! Zanim przyjrzymy się jej ranom, ustalmy tożsamość naszego gościa. Mamy tu do czynienia z monetą obiegową o nominale 10 kopiejek, wybita w 1909 roku. To sam schyłek panowania dynastii Romanowów. Władcą Rosji był wówczas Mikołaj II, postać tragiczna, której losy są nierozerwalnie splecione z historią tej monety. Gdzie przyszła na świat? W sercu imperium, w mennicy w Sankt Petersburgu, co zdradzają nam oznaczenia, do których jeszcze wrócimy. To nie jest zwykła blaszka. To oficjalny środek płatniczy potężnego mocarstwa, który krążył w dłoniach kupców, żołnierzy i zwykłych mieszkańców w czasach, gdy Petersburg był jedną z kulturalnych stolic Europy. Numizmatyka to precyzja, więc przyjrzyjmy się tej monecie. Choć ten konkretny egzemplarz jest mocno nadgryziony zębem czasu. Jego specyfikacja fabryczna mówi nam o standardach tamtej epoki. Moneta została wybita ze srebra próby 500. Co to oznacza? Że składa się w połowie z czystego srebra, a w połowie z miedzi. Miedź dodawano, aby utwardzić kruszec, bo czyste srebro byłoby zbyt miękkie do codziennego handlu. Jej katalogowa waga to zaledwie 1,8 grama. Jest więc lekka jak piórko. Średnica wynosi 17,5 mm, co czyni ją mniejszą od dzisiejszej polskiej dwugroszówki. Rant monety jest ząbkowany, co miało chronić przed fałszerzami, którzy w tamtych czasach lubili opiłowywać brzegi srebrnych monet, by kraść cenny kruszec. Mimo że nasz egzemplarz wiele stracił na wyglądzie, jego pierwotna natura szlachetnego kruszcu wciąż tam jest.
Teraz przyjrzyjmy się temu, co czyni te monety dziełami sztuki, nawet gdy są zniszczone. Na awersie dominuje absolutna ikona, dwugłowy orzeł Imperium Rosyjskiego. Spójrzcie na tę symbolikę. Dwie głowy patrzące w przeciwne strony, na wschód i zachód, co symbolizowało rozległość terytorium Rosji. Nad głowami widzimy trzy korony, a w szponach orzeł trzyma berło i jabłko królewskie, znaki absolutnej władzy. Na piersi orła znajduje się tarcza ze świętym Jerzym zabijającym smoka, herb Moskwy. Co ciekawe, pod orłem widnieją inicjały mincmistrza. To Elicum Babajanc. Choć na naszym egzemplarzu korozja zatarła wiele detali, to relief nadal jest wysoki, inicjały, podpis artysty, który nadzorował jej bicie, nie znikły. Przejdźmy na rewers. Tutaj panuje porządek, informacja. W centrum widzimy nominał 10 kopiejek, a pod nim datę 1909 roku oraz litery SPB, znak mennicy petersburskiej. Całość otoczona jest wieńcem z gałązek laurowych i dębowych. Wieniec ten symbolizuje chwałę i siłę. Niestety, w przypadku naszej monety, ten wieniec jest świadkiem jej ciężkiego losu. Ale czy to nie sprawia, że wygląda ona bardziej tajemniczo? Jakby została wykopana z zapomnianej skrzyni po 100 latach. Rok 1909 to czas niezwykły. Kiedy ta moneta opuszczała prasę menniczą, w Rosji panował względny spokój, a gospodarka kwitła. Ale to była cisza przed burzą. Zaledwie 5 lat później wybuchnie pierwsza wojna światowa, a 8 lat później rewolucja zmiecie keret z powierzchni ziemi. Ta mała dziesięciokopiejkówka była w obiegu, gdy decydowały się losy Europy. Ciekawostka dla Was. Mennica w Sankt Petersburgu była jedną z najnowocześniejszych w Europie, a nakład tej monety wyniósł ponad 25 milionów sztuk. To dlatego, mimo upływu lat, wciąż możemy je spotkać. Jednak nasz egzemplarz pomimo niskiej próby srebra zachował się wyjątkowo dobrze. To moneta, która prawdopodobnie przeleżała dziesięciolecia w skarbonce, skrzyni, zapomniana przez właściciela, być może zgubiona w chaosie wojny. Nie ma wartości rynkowej liczonej w tysiącach, jej wartość to około 10 do 20 zł, głównie za kruszec, ale jej wartość sentymentalna jako artefaktu epoki jest bezcenna. A teraz pytanie do Was, drodzy poszukiwacze skarbów. Patrząc na tę zniszczoną, skorodowaną monetę, czy wolelibyście mieć w kolekcji taki destrukt, który wygląda, jakby przeszedł piekło historii i został wykopany z ziemi, czy może jednak uznajecie tylko monety w idealnym stanie menniczym? Czy uszkodzenia dodają jej charakteru, czy odbierają urok? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw waszego zdania.
To niesamowite, ile historii można wyczytać z jednego, małego krążka srebra, nawet jeśli czas obszedł się z nim bezlitośnie. 10 kopiejek z 1909 roku to dowód na potęgę dawnej Rosji i kruchość materii. Dziękuję, że byliście dziś ze mną w tej podróży. Pamiętajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie odkrywać świat numizmatyki razem z nami, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie polubienie. Mały gest, wielkie znaczenie.